Dzień dobry. Zapraszam do porannika niecodziennego. Dzisiaj inspiracja poczuciem bezpieczeństwa. Nazywam się Zuzanna Rejowska, z zawodu jestem lekarzem. Czy można czuć się bezpiecznie pomimo tylu zewnętrznych zmian, zagrożeń, niebezpieczeństw? Myślę, że nasze bezpieczeństwo jest w nas. Jak to zrobić? Pokochać siebie. Jestem wystarczająco dobra z tym, co mam, z moimi wadami i talentami, z moimi umiejętnościami i niedostatkami. Jestem sobą i taką siebie akceptuję i kocham. I to podejście wzmacnia mnie i daje poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli dbasz o siebie, o swój rozwój fizyczny, umysłowy, emocjonalny, duchowy, czyli opiekujesz się sobą, to twoje bezpieczeństwo wzrasta. Zachęcam, zaopiekuj się sobą dzisiaj. A ten dzień przyniesie ci poczucie bezpieczeństwa. Życzę dobrego dnia.